Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem yy, zrobimy sobie takie porównanie rzeczy pozornie odległych, a jednak tak bardzo sobie bliskich. Chodzi o to, że obecnie rządzący w Brazylii ze swoimi ponagierami i yy, kumplami i koleżankami yy, kryminalista i komuch stary pan Lula da Silva yy, orzekł, że teraz Brazylia, jak, jako że jest członkiem BRICS-u, czyli jak ja to mówię, Stowarzyszenia Sprzedawców Cegieł, to yy, teraz zwraca się z całą mocą od yy, kontaktów z Zachodem, głównie z U S A, do Chin. No i też w związku z tym trochę do Rosji, nie? Bo te dwa państwa dominują jednak w BRICS-ie ze szczególnym naciskiem na Chiny. I tutaj widzimy klasyczny model myślenia elit południowoamerykańskich, yy, latynoamerykańskich. Nie cierpię tego stwierdzenia iberoamerykańskich, gdyż to jest kolejny pojęciowy potworek. Ostatnio mam coś pasję na tropienie pojęciowych potworków. Yy, jest to, jak już powiedziałem, typowe myślenie yy, przedstawicieli elit rządzących yy, krajami latynoamerykańskimi, że jak jeden protektor F B już się możemy wyrwać, to zaraz szukamy drugiego protektora. Coś nam to przypomina? No oczywiście Polska. Cały czas mówimy, albo będziemy pod Niemcami, albo pod Rosją. Niektórzy tam piszczą, że najlepiej być tylko pod Stanami Zjednoczonymi i najlepiej oddać się i w ogóle i nic nie negocjować. Oczywiście sojusz polsko-amerykański jest najlepszy, ale trzeba by coś negocjować i wyrwać też coś dla siebie i pokazać, że, że nie jest się najłatwiejszym sojusznikiem. A jeszcze zdarzają się tacy, że mówią o jakimś strategicznym partnerstwie z Izraelem, co jest w ogóle już, patrząc na geografię i interesy tego państwa, totalną paranoją, ale też takich ludzi mamy. Więc widzimy, że mamy podobne myślenie i jak to niektórzy <clears throat> publicyści mówią i piszą bardzo mądrze, kompradorskie elity. A to się oczywiście wzięło po nazwie, widzimy, z Ameryki Południowej do opisania elit krajów południowoamerykańskich. Jak to tam sprawy wyglądają, jak do tego doszło? A to pokrótce z obowiązku, jako historyk, amator, ale historyk Państwu przedstawię. Wiadomo, że na początku dziewiętnastego wieku, od tysiąc osiemset siódmego ósmego Hiszpania była pod okupacją francuską, wojsk napoleońskich. No i tam na tronie rodzeństwo Napoleona sobie siedziało i tam średnio im te sprawy wychodziły. Też średnio armia francuska kontrolowała Hiszpanię, Polacy Somosierra, te sprawy znamy.
Ale jakie to miało reperkusje? A reperkusje to miały dalekosiężne. W przypadku Portugalii y, sprawy potoczyły się nieco prościej, chociaż później dalej tak samo, jak dla innych krajów latynoskich. Y, Rodzina królewska portugalska uciekła do Brazylii. Wtedy Rio de Janeiro, de Janeiro było stolicą, Brazylia to dopiero początek lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. No i te, jeden z członków tej rodziny, cały czas zapominam imienia, bo tam każdy jakiś Pedro czy Juan, yy, proklamuje się cesarzem Brazylii. No i do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku mamy sobie cesarstwo Brazylii. Okej, super. E, bardzo prosta sprawa. Ale w przypadku hiszpańskojęzycznych krajów Ameryki Południowej następuje coś takiego jak rebelia przeciwko Hiszpanii. No to fajnie. Tylko teraz kto za tą rebelią stoi? Za tą rebelią stoi dość nieliczna, biała elita o masońskich i antyklerykalnych oraz, jak na tamte czasy zgodnie z definicją, społecznie bardzo liberalnych poglądach. No i pan Simon de Bolivar to jest taki ikoniczny przedstawiciel tej elity właśnie z tymi wszystkimi poglądami. No i na początku, dopóki hiszpański korpus ekspedycyjny, bo są Hiszpanie zajęci Francuzami i, i nami też Polakami, nie przybywa, no to tam te wojska kolonialne hiszpańskie trochę zdemoralizowane, za bardzo tam bić się nie chcą, no to tam niepodległość jakoś się wywalcza. Tylko później, po tysiąc osiemset piętnastym, jak już yy, na nieszczęście nasze Francja napoleońska upada, jest Kongres Wiedeński i te sprawy, yy, wszystko się porządkuje, lepiej lub gorzej, układ von Metternicha i, i tak dalej. Hiszpanie wysyłają korpusy ekspedycyjne i te korpusy ekspedycyjne ku zdziwieniu, dziwnemu zdziwieniu, tak powiem, tych masońskich białych elit, dostają wsparcie także ludności biednej białej i kolorowej tych byłych posiadłości. Jak już widzimy, siła jest dość znaczna i te siły rebeliantów, właśnie tych masonów i antyklerykałów, są szybko spychane w niebyt. W ostatnim odruchu rozpaczy, no bo już wiedzą, że nie wygrają, zwrócili się o pomoc do młodego U S, czyli Stanów Zjednoczonych, które akurat lizały rany, ale już wylizały po wojnie tysiąc osiemset dwunastego roku z brytyjską Kanadą i poprosili Amerykanów o pomoc. Amerykanie, co tutaj się dziwić, zwęszyli szybko interes, sam bym zwęszył, zobaczyli, że te elity nie mają za bardzo poparcia społecznego i będą od nich cały czas zależne. Dlatego pod każdym względem, na ile mogli, tej pomocy udzielili.
Jak widzimy, rebelia antyhiszpańska ostatecznie wygrała. Elity te kompradorskie przejęły władzę i po prawie już dwustu latach, no można już powiedzieć dwieście lat, układ między U S A a krajami yy, latynoamerykańskimi się nie zmienił. W Hiszpanii później po obaleniu yy, cesarza Pedra tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć też władzę przejęła analogiczna elitka antyklerykalno-masońska, która yy, po-, potrzebowała jednak wsp-, wsparcia z zewnątrz. I tu widzimy bardzo, bardzo mocno, jak to wszystko wygląda i niestety, bądźmy, yy, szczerzy, yy, Amerykanie do tej pory stawiają i obalają bardzo często rządy południowoamerykańskie, ale robią to rękami samych Latynosów. Czy nie widzimy analogii? Oczywiście analogia jest potężna do naszej sytuacji, yy, w Polsce, czy częściowo w Rumunii, czy w Bułgarii. Widzimy bez żadnego problemu, że niestety elity kompradorskie są także i u nas i musimy zdać sobie sprawę, że jeśli nie przerwiemy tego cyklu odnawiania się tych elit albo powracania potomków tych ludzi do, do władzy w naszych krajach, to ciągle będziemy zależni od kogoś, ciągle będziemy zdani na kogoś i ciągle będziemy na kogoś pracować i, komu, i komuś służyć. Musimy zwyczajnie, y, zobaczyć rzeczywistość taką, jaką ona jest i wybrać elity, które, odsyłam do swojego filmu tutaj o interesie narodowym, kierują się narodowym interesem, żeby żyło nam się lepiej. To samo muszą zrobić Latynosi. Jak tego nie zrobią, nic się nie zmieni. Zawsze będziemy, y, tylko, mm, obiektem do rozgrywania przez silniejszych. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.